Zapomniałem, pozdrawiam go przy okazji.
No.
No były też plany nagrania jednej głupiej gry, czyli czytaj Minecrafta z przyciskiem, którego też pozdrawiam znowu. Ale nie chcę nagrywać Minecrafta jednak, nie chcę. Wolę mieć widzów, którzy umieją ortografię.
Tak, dokładnie.
No to było z kim nagrywaliśmy. Co teraz?
Nie no, ja myślę, że to już chyba wszystko, no bo o wszystkim powiedzieliśmy. Jak to było za czasów.
Ara. Ja to mogę jeszcze więcej popowiadać.
Naprawdę?
No.
No.
Ja mogę poopowiadać o tym, jakich ludzi, kurna, jeszcze z jakimi ludźmi kiedyś nie współpracowałem, ale z jakich poznałem dzięki YouTube'owi. Takie tam.
No w sumie to też można było powiedzieć, ale to bardziej ty się tu wypowiesz, bo ja za dużo...
No ale ty też.
Nie no, ja za dużo ludzi nie poznałam.
Ja za dużo ludzi też nie znam. Ale kilka ludzi, które do dzisiaj mam kontakt, to jest miłe.
Ale nie, o tym już przecież mówiliśmy gdzieś wcześniej.
Nie.
Tak, mówiliśmy o tym, że do dzisiaj kontakt, no to ze mną masz i z Slim.
Ale no nie, to w sensie takim z ludzi, którzy nagrywam Zagrajmy Wym, powiedziałem.
Aha, z tymi, no dobra.
No.
No to mów.
No to ty pierwsza, ty jesteś dziewczyną.
Super.
No.
No to przede wszystkim ty jesteś.
To ja.
Wafla nie wspomnę, bo wafel to jest w ogóle inna partia.
To inna bajka.
Inna bajka, przecież wafel to jest kurna, ile ja ją znam, Boże!
No właśnie.
Ale to nieważne.
O, ale to nieważne. A bo jak chcesz, to możesz później opowiedzieć.
Nie no, nie będę opowiadać, jak to żeśmy w piaskownicy żeśmy ganiały, bawiły się w pizzerię, żeśmy pizzy z piasku robiły. Żeśmy w klasy grały, w chowanego kurna się chowali do jakichś pudełek czy nie pudełek, po drzewach się skakało.
Boksy!
Tak, piłkami się rzucało gdzieniegdzie, na balkon wpadło to panika, ale zawsze się ktoś znalazł, kto po tą piłkę poszedł.
<laughs>
No mówię, bez kitu, to było coś cudownego. Ale to mamy działalność na YouTubie, a nie kurde moje dzieciństwo.
To dalej. No to miły temat, ale dalej.
<laughs> Ale no, miły temat, ale tak, to ty jesteś przede wszystkim, no Slim i tyle.
Slim. Ojciec.
<laughs> Ojciec.
Z którym kontaktu nie ma.
Nie no dobra, nieważne. <laughs> No teraz ty.
Już? A inni?
Innych.
Ja ci nie będę wypominał po nikach, nie? Bo, ale no.
Aha, no Kinia to przede wszystkim Kinia to w ogóle pozdrawiam.
No Kinia, Szauma, Atrament.
Aha, no Szauma jeszcze, tak, Szauma, ty.
No przecież to ja ci nie będę wypominał, nie? Kasia.
<gasps> Kasia.
Zapomniałaś o Kasi.
Kasiencja.
Zapomniałaś o Kasi.
Wybacz, Kasiu. Oczywiście o KWK Team każdy pamięta, nie bój się.
Przypomniałem jej. <laughs> Ostatnio chyba to jest tylko KW Team.
No jest KW Team, ale KWK Team ostatnio też grało w Fira, pamiętam.
Albo KWC.
KWC.
Cycu.
Dobra.
No to co ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, że największy kontakt to ja od Biakusia do Snifusia utrzymałem z... Czekaj, liczymy na palcach. On, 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 on. Dobra, wyliczyłem 6.
Ja.
No nie?
Trochę ich jest, widać.
6. No to liczymy. No to będzie tak, będzie Berwil, który mi jeszcze pamiętam, jak mi pomagał przy gifcie na Biakusiu i ogólnie jeszcze mi nabijał wyświetlenia w Różowej Panterze, którego pozdrawiam. Był Diane Day, który mi też bardzo pomagał i ogólnie dalej pomaga dalej i zrobił mi kiedyś tło na YouTube. Tak. Za czasów Jackie Chana Stuntmaster. Oczywiście jest też Ciapek i Przycisk, który poznałem jeszcze na Biakusia, tak, Kaparol, taki pseudonim. I no oczywiście, no to przycisk, no to ten, no to wiadomo, z nimi to kiedyś też się w Minecrafta grywało na multi. Za czasów Minecraftowych, takich jeszcze ostałych. Chociaż dziwię się jeszcze, czy Minecraft trzyma się jeszcze i nikt się tym jeszcze nie przejadł, ale dobra, to nie ten temat. No czekaj, to był Berwil, był Dajan, był Przycisk, był Ciapek. No to oczywiście Sebastian, no to oczywiście tutaj, no przecież no, co tu powiedzieć, no to Sebastian to wiadomo przecież, nie?
<laughs>
No to przecież wiadomo, nie? Swój spoko koleś, nie? Z nim też dużo się gadało na GG itd. itp.
We Wrocławiu mieszka.
No nie, może z nim się spotkać kiedyś.
A ja wiem, gdzie, znaczy...
Ale to już chyba było.
Ten. No.
No ten.
Wiem, gdzie mieszkał, w jakiej okolicy. Często tam bywam.
Huhuhuhu.
Ale nieważne.
No i jeszcze jedna osoba, która nawet nie wiem, czy jeszcze mnie ogląda, ale no tą osobą jest Disaster. Pamiętam Disastera, pamiętam go ze czasów jeszcze pomocy mi z różnymi rzeczami. On był takim moim pierwszym widzem, pamiętam też. I wszystkie te osoby oczywiście pozdrawiam.
No, żeby nie było.
A przy okazji sprawdzę na tym... Nie, nie ma go online teraz na Skype'ie. <laughs> No. No to powiedziałam o tych osobach, które chciałam. Nikt mi się więcej nie przypatacza na umysł.
No, mi też nie.
Chociaż czekaj, pomyślmy.
No to może...
Queenie pomoże myśleć.
Nie no, ja już bym w sumie to zakończyła, szczerze mówiąc. No nie, naprawdę.
<laughs>
Nie, no bo ja już naprawdę nie chcę przedłużać, ja nie lubię nic przedłużać, ja mam wrażenie potem, że ludzie się będą nudzić.
Ale przepraszam, teraz ci powiem tak. Przycisk. Jednakże moje tło jest naprawdę męskie. <laughs> Nie wiem, co ty masz do mojego tła.
Ej, no co, on ci gada, że masz niemęskie tło?
No napisał, że niezwykłe męskie tło na kanale. 14 minut temu.
Nie, ja sobie wypraszam.
Wypraszam sobie, to jest dzieła Kimczaka. Jeszcze raz dziękuję.
Tak, to ona.
Dziękuję.
Proszę.
Czuję się zaszczycony.
No i no to dobrze, możemy to już powoli kończyć, nie?
Tak. Takie to było.
Tematów by się znalazło zapewne by się znalazło jeszcze wiele, ale to zostawmy może na kiedy indziej.
Tak, kiedy indziej coś innego jeszcze się nagra, może jak ten.
Macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach. Albo u Kimczaka, albo...
No, co byście chcieli od nas usłyszeć?
No, jakieś... O, zadawajcie nam pytania. I u mnie na kanale, i u niej na kanale.
Tak.
I będziemy później nagramy jakiś taki wielki filmik po prostu. I będzie Hakuna Matata.
Taki i będzie Hakuna Matata w ogóle.
Hakuna...
Co ja chciałam? A to już nieważne.
Co?
<laughs> Nie, chciałam coś powiedzieć, ale mi uciekło z głowy.
Mów, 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 mów.
Kurde, ja się nie mogę skupić.
Mów. Przepraszam.
No to nie przez ciebie. Ale nieważne. No.
No.
To chyba możemy już kończyć, nie?
No.
Tak. Na razie tyle ze wspominek. Jak już powiedział Cycu, zadawajcie pytania, a my odpowiemy.
No.
Przynajmniej się postaramy odpowiedzieć. Tylko nie jakieś głupie typu, czy lubicie placki, czy nie wiem, kochacie mamę.
No. Od razu odpowiem, że lubię.
Też lubię placki.
Żeby nie było pytania.
Tak, kocham mamę.
I nie lubię urywać, żeby nie było, że ale urwał. Nie, nie lubię urywać.
Też nie lubię urywać.
Lubię popatrzeć.
Ja kocham patrzeć, ja w ogóle...
Ja kocham patrzeć, kocham patrzeć ogólnie.
Ja kocham poniaczyć.
Ale nie, to mogę się akurat zostawić to pytanie. Bo by było, że pytanie, jak zaczęliście w ogóle z poniaczami żyć.
Ale dobra. No, ale to się też i...
Ale to już będzie na kiedy indziej.
Kiedy indziej. Ale to na pewno jakieś pytanie jeszcze padną od was. Póki co dziękujemy za oglądanie, wysłuchanie naszych tutaj pierdół.
Yep.
Jop, jak to
Big Macintosh.
Big Macintosh, tak? No, ode mnie bye, do usłyszenia.
A ode mnie...
Subskrybujcie i teraz...
O. Subskrybujcie nas, komentujcie nas.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Aż się boję.
Oglądaj, komentuj, żółty magiczny guziczek. Tylko ja nie umiem tego tak szybko mówić jak JJ.
<laughs> Za dużo JJ Kimczak.
Kurwa.
Chociaż nie, ja to mogę powiedzieć, bo byłem jego 20 widzem. To ja mogę powiedzieć, <laughs> że za dużo JJ-a.
<laughs>
Ale nie, czekajcie, jak to było? Czekaj, nie, to było nie oceniacie, tylko subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek.
Nie tak, ocenia...
Zapraszam.
Dokładnie.
Gdzieś tam.
Zapraszam.
Gdzieś tam.
No. I tyle.
I git majonez. No ja się jeszcze, bo ty się pożegnałeś, to ja też się pożegnam. No na razie ludzie, po prostu wow, że nas oglądacie, że miło nam z tym i dziękujemy jeszcze raz.
No to do usłyszenia, bye!
Bye.